Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Kamila Kurkowska i dzisiaj słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu Sygnaliści pod ochroną. I będzie to druga część rozmowy dotycząca prawa pracy i tematu sygnalistów, a moją gościnią jest pani doktor, radca prawny Beata Baran. Witam serdecznie, pani Beato.
Dzień dobry. Dzień dobry, kolejny raz bardzo mi miło gościć w następnym odcinku tej serii podcastów.
Pani Beato, jakby mogła nam pani przybliżyć, jakie rodzaje naruszeń są najczęściej przedmiotem zgłoszeń sygnalistów?
Odpowiedź na to pytanie jest bardzo interesująca. Co najczęściej sygnaliści przekazują, jakie obszary życia społecznego, jakie obszary życia organizacji stanowią przedmiot zgłoszenia. I tutaj, mając na uwadze międzynarodowe raporty dotyczące kwestii whistleblowingu, w tym międzynarodowy raport Whistleblowing Benchmarking Report, możemy odnieść się do tego, że pierwsze miejsce w zakresie przedmiotowym zgłoszeń zajmują kwestie pracownicze. I tutaj ten zakres kwestii pracowniczych jest stosunkowo szeroki. To mogą być zagadnienia, począwszy od mobbingu, poprzez kwestie powiązane z molestowaniem, czy też molestowaniem seksualnym, kwestie związane z dyskryminacją, niewłaściwą komunikacją, utrudnianiem procedur awansowych, w końcu związane z konfliktami interesów, czy też po prostu konfliktami personalnymi. Ale także zagadnienia powiązane z niejako, moglibyśmy powiedzieć, szeroko naruszaniem uprawnień pracowników, choćby takich, które związane są z kwestiami urlopowymi, czy też wynagrodzeniowymi. Więc kwestie, obszary, zagadnienia koncentrujące się na tym takim najbardziej ludzkim czynniku działania każdego podmiotu, czy będzie to przedsiębiorstwo, czy będzie to urząd, zawsze będziemy mieć ten aspekt zasobów ludzkich, to on zajmuje pierwsze miejsce w zakresie zgłoszeń sygnalistów. Mimo iż najbardziej znane case'y dotyczące whistleblowingu to te, które mają gdzieś w tle za sobą nadużycia finansowe dotyczące problemów podatkowych, dotyczące kwestii politycznych, jak najbardziej chyba znana sytuacja, w której to dzięki sygnaliście nieprawidłowości ujrzały światło dzienne, czyli amerykańska afera Watergate. Nie są to te flagowe, też ta Case'y, które niejako najbardziej kojarzą się z whistleblowingiem, niekoniecznie mają za sobą czynnik pracowniczy. Natomiast w tym życiu codziennym organizacji to tak istotne jest właśnie zjawisko współpracy później w trakcie wewnętrznych postępowań wyjaśniających pomiędzy specjalistami z zakresu compliance, specjalistami z zakresu zasobów ludzkich oraz prawnikami, bo tylko ta grupa niejako, będąca gdzieś w sercu tych wewnętrznych postępowań wyjaśniających, może sprawić, że będziemy mogli właściwie ocenić przedmiotowe zgłoszenie, w szczególności jeśli ono dotyczy oczywiście kwestii pracowniczych. Dopiero na drugim miejscu, i tutaj około piętnaście procent zgłoszeń, dotyczy różnego rodzaju nadużyć, ale właśnie tych nadużyć w rozumieniu fraudów, czyli tam, gdzie będziemy mieć do czynienia bądź z jakimiś malwersacjami o charakterze finansowym, nadużyciami podatkowymi, czy też jakimiś innymi działaniami o charakterze bardziej gospodarczym i wpływającym na kondycję finansową, czy też sytuację rynkową od takiej strony biznesowej danej organizacji. Dopiero na dalszych miejscach widzimy problemy powiązane z na przykład bezpieczeństwem produktów, ochroną środowiska, czy też kradzieżami, oszustwami w takim znaczeniu typowo kryminalnym.
Czy system wewnętrznych postępowań w ramach danego podmiotu, czy to publicznego, czy przedsiębiorstwa, będzie stanowił wystarczającą formę rozstrzygania zagadnień wynikających ze zgłoszeń?
Myślę, że w odpowiedzi na to pytanie trzeba zwrócić uwagę na kilka wątków. Po pierwsze, kwestia, kiedy mamy jako pracodawca, jako organizacja rozpocząć procedowanie wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. Czy w odpowiedzi na każde, absolutnie każde zgłoszenie, które do nas wpłynie, czy też po pewnym takim wstępnej ocenie, takim initial assessment, o którym mówimy w trakcie postępowań whistleblowingowych. To jakby pierwsze zagadnienie, pierwszy dylemat, przed którym stanie pracodawca. Dopiero w dalszej części, kiedy można powiedzieć zgłoszenie przejdzie ten taki naprawdę bardzo podstawowy moment oceny, no bo trudno procedować zgłoszenie, w którym brak jest jakichkolwiek szczegółów typu w dziale finansowym kradną albo w zespole numer pięć dokonywane są nadużycia. No ani nie wiemy kto, ani jaki rodzaj nadużyć, ani kiedy to miało miejsce, w jakich okolicznościach. Więc wówczas może być niezbędny kontakt zwrotny do sygnalisty, tak aby pozyskać pewne bardziej szczegółowe informacje, które pozwolą nam na prowadzenie efektywnego postępowania wyjaśniającego. Pytanie, czy wewnętrzne postępowanie wyjaśniające jest wystarczającą formą rozstrzygnięcia. Wewnętrzne postępowanie wyjaśniające to rodzaj narzędzia.
To narzędzie, które ma pomóc w odpowiedzi na pytanie, czy do nieprawidłowości doszło, czy też nie. Ma pomóc sprawdzić ewentualnie okoliczności tej nieprawidłowości. Pamiętajmy jednak, że jest to postępowanie prywatne, wewnętrzne, więc chociażby należy mieć na uwadze fakt, iż świadkowie zabierający w nim głos i rozmawiający z odpowiednią osobą, komisją, zespołem, który to postępowanie prowadzi, nie podlegają odpowiedzialności karnej, więc ich zeznania niekoniecznie będą w stu procentach oddawały prawdę, tak jak powinno to mieć miejsce w trakcie procesu sądowego. Stąd też dobrze poprowadzone wewnętrzne postępowanie wyjaśniające to element, instrument, który pozwoli w przybliżeniu pracodawcy, organizacji do odpowiedzi na pytanie, czy do nieprawidłowości doszło. Jednocześnie może on być tak naprawdę dopiero początkiem do tego, aby chociażby zainicjować postępowanie o charakterze karnym, w wyniku którego dojdzie do zgłoszenia możliwości popełnienia przestępstwa. Jednocześnie niewykluczone są też działania równoległe w sytuacji, kiedy pewne zagadnienia zostaną zgłoszone do właściwych organów władzy publicznej, czy tudzież organów ścigania, a niezależnie pracodawca będzie wyjaśniał konkretne okoliczności właśnie w sposób wewnętrzny.
No właśnie, a czy nie ma obawy przed powstaniem takiego dualizmu w rozstrzyganiu sporów wynikających ze stosunku pracy? Z jednej strony będziemy mieli tradycyjną drogę sądową, a z drugiej procedury wewnętrzne w ramach zgłoszeń sygnalistów. Czy te procedury nie będą wobec siebie, nie wiem, sprzeczne, konkurencyjne?
Bardzo interesujący punkt widzenia, w ogóle porównania tych dwóch procedur. Procedury wewnętrznego wyjaśniania nieprawidłowości, wewnętrznego wyjaśniania zgłoszeń, które napłyną poprzez dedykowane do tego kanały, a postępowań sądowych, tych związanych ze stosunkiem pracy. Więc jakby myślę, że tutaj na wstępie trzeba dać taki sygnał, że to są dwie zupełnie różne kategorie prawne. I tak spory, spory pracy mogą dotyczyć niejako dwóch takich kluczowych obszarów. Z jednej strony dotyczyć uprawnień, na przykład odszkodowań dochodzonych przez pracownika. Z drugiej strony mogą dotyczyć pewnego rodzaju ustaleń stosunku prawnego, na przykład czy istniał bądź też istnieje stosunek pracy. I toczą się one przed sądem, który niejako obliguje, mamy narzuconą procedurę krok po kroku, w jaki sposób działania mają zostać podjęte, kto występuje w jakim charakterze, a także w jakich terminach powinny być podjęte pewne konkretne kroki procesowe. Natomiast postępowania wewnętrzne To etap przedsądowy. Moglibyśmy powiedzieć trochę rodzaj działań prywatnoprawnych. Osoby, które biorą udział w postępowaniach wewnętrznych u pracodawcy, nie podlegają odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznania, jak ma to miejsce w postępowaniu przed sądem powszechnym, sądem pracy. Jednakże można tutaj zauważyć, czy też przeprowadzić taką symulację, że postępowanie przed sądem oraz postępowanie wewnętrzne wyjaśniające będzie niejako toczyć się równolegle. Taki wariant też jest możliwy, chociażby w sytuacji, w której pracownik może zgłosić jako sygnalista na przykład zachowanie o charakterze mobbingowym i jednocześnie równolegle, czyli mamy tutaj wewnętrzne zgłoszenie kanałem whistleblowingowym i jednocześnie może złożyć powództwo przeciwko pracodawcy dotyczące tych samych zachowań o charakterze mobbingowym, a jednocześnie domagać się od pracodawcy odszkodowania za mobbing. Więc de facto ten etap z jednej strony wewnętrzny, moglibyśmy powiedzieć przedsądowy, toczy się równolegle do tego etapu sądowego. Użyłam tutaj celowo określenia przedsądowy, ponieważ bardzo często, patrząc na też e, doświadczenia praktyki, doświadczenia rynku, dochodzi do sytuacji, w której w wyniku postępowania wewnętrznego zostają podjęte działania bądź po stronie pracownika, bądź po stronie pracodawcy, które następnie w przyszłości stanowią pewien punkt wyjścia do procesu sądowego. Więc niejako może to postępowanie wewnętrzne być takim stadium trochę prejudycjalnym, oczywiście w cudzysłowie traktując to określenie. Z drugiej zaś nie jest wykluczone, aby te dwa tryby toczyły się równolegle, przy oczywiście posiadaniu świadomości na temat ich odrębności, różnicy w ich charakterze, no i w końcu różnicy w rezultacie tych postępowań. Proces sądowy będzie kończył się rozstrzygnięciem wydanym przez sąd, bardzo często wyrokiem, który będzie podlegał wykonaniu. Natomiast wewnętrzne postępowanie będzie kończyło się raportem, który nie tylko nie, niekoniecznie będzie miał przymiot publicznego, tak jak mamy to w przypadku ogłoszenia wyroku, wręcz przeciwnie, będzie on być może znany tylko wąskiemu kręgowi zainteresowanych osób i o ile wyrok, w szczególności prawomocny, będzie kończył postępowanie w sprawie, o tyle raport wewnętrzny tak naprawdę będzie dopiero zawierał pewne podsumowanie tez zebranych w trakcie wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, które pozwoli na podjęcie dalszych kroków, działań następczych przez pracodawcę.
Czy pracodawcy będą chronieni przed ewentualnymi nadużyciami wynikającymi z nierzetelnych zgłoszeń?
Trzeba przyznać, że tak postawione pytanie to bardzo interesujący punkt widzenia, w szczególności w kontekście tego, że duży nacisk, dużą emfazę kładziemy na sytuację sygnalisty, na ochronę sygnalisty, a także jego dóbr. Mniej mówimy o tym, że whistleblowing może także rzutować w sposób negatywny na drugą stronę, czyli na pracodawcę, na organizację, której może dotyczyć dane zgłoszenie. I tutaj warto zwrócić uwagę, że nierzetelne zgłoszenia, w szczególności takie, które są nieanonimowe i raportowane są na, w szczególności do opinii publicznej, do tego mamy do czynienia z tak zwanym ujawnieniem publicznym, mogą powodować naruszenia dóbr osobistych pracodawcy. A na tej z kolei kanwie dany podmiot, w tym właśnie osoba prawna, pracodawca, może dochodzić ochrony swoich dóbr na drodze sądowej, właśnie w ramach ochrony cywilnoprawnej, w sytuacji, kiedy działanie sygnalisty no nie tylko nie znajdzie potwierdzenia, ale wręcz przeciwnie, okaże się no, swoistym nadużyciem prawa, skutkującym naruszeniem prawa w postaci naruszenia ochrony dóbr osobistych podmiotu, jakim jest pracodawca, gdzie ten zakres jego sfery prawnej podlega ochronie w ramach reżimu prawa cywilnego.
Czy jakość obsługi systemu dla sygnalistów będzie stanowiła, czy może stanowić element ograniczający ryzyko pracodawcy wynikające ze zgłoszeń sygnalistów?
Myślę, że na to pytanie można odpowiedzieć twierdząco, ale też z pewnymi zastrzeżeniami. Jakość obsługi systemów whistleblowingowych to tak naprawdę zjawisko, które składa się z kilku elementów. Na tą jakość składa się po pierwsze wiedza i doświadczenie osób procedujących zgłoszenia przekazywane przez sygnalistów. Umiejętność prowadzenia wewnętrznych postępowań wyjaśniających przy całej ich specyfice, która, jak już wspominałam, różni się od tych, które znamy z sal sądowych czy też z postępowań toczących się przed organami administracyjnymi. Z drugiej strony jakość wewnętrznych postępowań wyjaśniających to kwestia terminowości, czy też odpowiedniego reżimu czasowego ich prowadzenia. Tak, aby były one efektywne, no nie powinny zajmować one długich miesięcy, nie mówiąc już w kategoriach kilku lat. Oczywiście tutaj rzutuje na to, w jaki sposób będzie prowadzone postępowanie, stopień skomplikowania sprawy. To bez wątpienia, bez wątpienia może sprawić, że procedura się wydłuży, jednakże powinna ona być bardziej taka agile'owa, powiedzielibyśmy, w stosunku do tych, które mają miejsce w ramach systemów publicznoprawnych.
Jeśli chodzi o jakość obsługi systemu dla sygnalistów, także kwestie powiązane z takimi najbardziej operacyjnymi działaniami, wręcz technicznymi, wpływają nie tylko na jakość przekazywanych zgłoszeń poprzez pewne wsparcie, pomoc udzieloną sygnalistom, na przykład poprzez możliwość dołączenia dokumentów stanowiących dowody na poparcie tez o naruszeniach, ale także odpowiedni user experience, który ma znaczenie z perspektywy tego, jak dostępne, jak przystępne i bezpieczne są kanały zgłaszania. Więc jakość obsługi i te wszystkie elementy, o których wspomniałam, mogą mitygować ryzyka wynikające ze zgłoszeń sygnalistów. Chociażby wynikające z faktu, ryzyka wynikające z faktu, iż odpowiednio szybko podjęte działania, szybko i sprawnie podjęte działania mogą spowodować minimalizację, a być może całkowitą eliminację działań niepożądanych, takich, które nie będą rzutowały na sytuację biznesową, tudzież wizerunkową konkretnej firmy. A także odpowiednio przeprowadzone postępowanie wewnętrzne może zminimalizować ryzyka, w szczególności mam tu na myśli obszar e, związany z kwestiami zatrudnienia, zminimalizować ryzyka prawne w postaci procesów sądowych, tak aby w odpowiedni sposób przy dostępnym obecnie instrumentarium z zakresu prawa zatrudnienia dobrać właściwe rozwiązania, które ma, będą miały szansę na minimalizację ryzyka potencjalnego sporu sądowego.
A jak pani uważa, jakie cechy powinien mieć taki system?
System do obsługi zgłoszeń sygnalistów to tak naprawdę system naczyń połączonych. System już z założenia składa się z kilku elementów. I także tutaj będziemy mieć tych elementów stosunkowo wiele. Będzie czynnik osobowy, który będzie miał tak naprawdę kluczowe znaczenie. To znaczy to, kto odbiera zgłoszenia, jak je proceduje, jakie nadaje tempo działań, pozwoli na z jednej strony zbudowanie zaufania ze strony zespołu pracowników, którzy przekonają się, czy będą mieli odwagę i śmiałość przesłania zgłoszenia, przy ich świadomości, że faktycznie będą one, one te zgłoszenia procedowane w sposób bezpieczny. Jeżeli odpowiednio zostanie przyjęty tutaj, w zależności od tego, jaką formułę przyjmie polski ustawodawca, to także i w sposób anonimowy, z autentycznym zachowaniem, utajnieniem moglibyśmy powiedzieć, czy też brakiem znajomości danych osobowych tego, kto raport przesyła. Więc czynnik osobowy To przede wszystkim profesjonalizm, to też doświadczenie w prowadzeniu także specyficznych procesów wewnętrznych w organizacji, to także kwestia postawy etycznej i zrozumienia instytucji whistleblowingu przez osobę, która, czy też osoby, które będą się tym zajmować. No i w końcu powiązany z tym czynnikiem osobistym czynnik czasowy. To, o czym już wspominałam, aby te postępowania były efektywne, nie powinny być one bardzo rozłożone w czasie, a przynajmniej nie bardziej niż jest to niezbędne. Więc efektywny system to system oparty też o pewnego rodzaju kamienie milowe, które będą merytorycznie powiązane też z pewnym perspe- pewną perspektywą czasową, przyjętą w odpowiedni sposób, być może w procedurze, być może dostosowane do konkretnej sprawy. Tu jakby nie chcę wyrokować na bardzo abstrakcyjnym poziomie. W końcu efektywny system dla obsługi zgłoszeń sygnalistów to taki, który będzie przyjazny obu stronom, taki, który będzie łatwo dostępny i bezpieczny, zarówno dla tego, kto zgłasza, jak i dla tego, kto te zgłoszenia przyjmuje. Więc niejako ten obszar operacyjny, stąd też, który decyduje o tym, w jaki sposób zgłoszenia napływają do organizacji. Będzie to za pośrednictwem odpowiedniego oprogramowania, aplikacji z zakresu I T, czy będą to tradycyjne formy komunikacji listowej, czy też będzie to odpowiednia linia telefoniczna. Każdy z tych obszarów niejako moglibyśmy powiedzieć buduje pewien efektywny i skuteczny system, ale nawet najlepiej, najbardziej sprawny, najbardziej agile'owy, najbardziej właściwie wdrożony system w oparciu o odpowiednio przygotowaną politykę whistleblowingową, bo jakby wszystkie te elementy, o których mówię, muszą działać w oparciu o pewne wewnętrzne normy prawne, normy wewnątrzzakładowe, które znajdują się, czy też powinny się znajdować na przykład w polityce whistleblowingowej, czy też w polityce prowadzenia wewnętrznych postępowań wyjaśniających. Wszystko to bez odpowiednio przygotowanego zespołu, zespołu pracowników wszystkich szczebli i komórek, takiego, który będzie rozumiał cel implementacji rozwiązań whistleblowingowych, który będzie wiedział, po co i dlaczego takie narzędzie jest wprowadzone, to tak naprawdę okaże się on nieskuteczny. Dlatego też warto z wyprzedzeniem pomyśleć o tym, jak przygotować naszą organizację, jak przygotować nasz zakład pracy i jak my jako pracodawca możemy już teraz z wyprzedzeniem, z pewnym zapasem czasowym zacząć rozmawiać o pewnych rzeczach z naszymi załogami, a także zacząć się zastanawiać, jak efektywnie zarówno od strony prawnej, jak i zarządczej wdrożyć tego typu rozwiązania.
Pani Beato, na koniec chciałabym zadać takie pytanie hmm, bardziej o prognozę albo o Pani przewidywanie, jak będzie wyglądał rynek za kilka lat po wdrożeniu dyrektywy, po wdrożeniu polskiej, polskiej ustawy. Czy uważa Pani, że właśnie wdrożenie systemu dla sygnalistów w organizacjach, i tutaj mam na myśli zarówno i firmy prywatne, ale też i sektor publiczny, czy ten system, wdrożenie tego systemu polepszy relacje na linii pracodawca-pracownicy? I tak zadam pytanie może trochę optymistyczne, czy uważa Pani, że spowoduje on wzrost zaufania między pracodawcą a pracownikami?
Hmm, na to pytanie chyba mogę odpowiedzieć jak rasowy prawnik, to zależy. To zależy przede wszystkim od sposobu wdrożenia systemów zgłaszania nieprawidłowości. Potencjał do tego, aby systemy whistleblowingowe mogły przełożyć się na wzrost zaufania do pracodawcy i do firmy, uzależniony jest od tego, jak od początku przekażemy w naszej organizacji cel wdrożenia, sposób działania i w końcu będziemy to z należytą powagą traktować, w szczególności jako management organizacji. I niezależnie od tego, czy będzie chodziło o zarząd, prezesa, C-level managers, czy tak zwanych kierowników, czy będą to osoby z zakresu administracji publicznej, dyrektorzy departamentów, czy też osoby zarządzające w ramach jednostek samorządu terytorialnego. Mniejsza o terminologię, kto jest na stanowisku menedżerskim i jak go nazwiemy. Ważne, aby ten przekaz idący z góry do organizacji, do pracowników, ale też do otoczenia, do kontrahentów, do podwykonawców, do stażystów, czy też nawet kandydatów w procesach rekrutacyjnych, stanowił o pewnym nie tylko traktowaniu z należytą powagą tych systemów, tych rozwiązań prawnych, ale także o ich ewaluacji. W perspektywie czasu, czy to krótszej, czy też dłuższej, będziemy mogli jako pracodawca, jako wdrażający ocenić, czy nasz system jest efektywny, czy mamy napływ zgłoszeń, czy jest ich lawina, czy też może jednorocznie i dlaczego mam, jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji, gdzie być może tkwią pewne obszary do poprawy, w których miejscach czekają na nas wyzwania i co możemy zyskać poprzez wdrożenie zmian, czy też próbę podjęcia ulepszeń, czy też eliminacji usterek w ramach tych systemów. To, na co na końcu chciałabym zwrócić uwagę, to myślę, że duża szansa, która stoi przed polskimi pracodawcami, podobnie jak i przed zatrudniającymi w całej Unii Europejskiej, gdzie w obszarach, gdzie do tej pory whistleblowing nie był obligatoryjny.
A jak zostanie wykorzystana? Myślę, że będzie to można ocenić z perspektywy czasu i wówczas będziemy mieć też już pewne nie tylko intuicje, ale też dane, które pozwolą na potwierdzenie bądź też obalenie stawianych obecnie tez.
Pani Beato, bardzo serdecznie dziękuję za tę i poprzednie rozmowy.
Ja również bardzo dziękuję za zaproszenie.